Cześć kochane ludziska, nie wiem, dwudziesty dziewiąty, za mną stadion Chemika. Tutaj jak byłem bardzo, bardzo małym chłopcem, to grałem w piłkę, stałem na bramce, bo miałem taką funkcję. I to nie dlatego, że byłem gruby, bo wcale wtedy nie byłem gruby. <laughs> Właśnie wróciłem z biegu na dziesięć kilometrów. No fajnie, tam chyba ze, z godzinkę, chyba koło godzinki biegłem, ale w sumie to nie ma jakie ma to znaczenia. Właśnie dzisiaj chciałem powiedzieć o, o celach, o, o miejscach. Dzisiaj oczywiście to jest moja narracja na życie i nikomu, że tak powiem, zresztą dobra, bez tego wstępu, po co ja, ja w ogóle to gadam. O co chodzi? Chodzi o to, że, bo dużo ludzi się mnie pyta, dobra, wujas, jest jakiś cel, ile kilogramów, wujas, jest jakiś cel co do tego, o, w cudzysłowie, jakie chcesz zająć <laughs> miejsce, czy jest jakiś cel. Ja wam dzisiaj powiem, że e, ja nie widzę sensu celów. O co chodzi z tym, z, z tym celem? Okej, są jakieś założenia, ale jeśli mam cel, to jestem poniekąd jakimś takim niewolnikiem, niewolnikiem tego celu. A jeśli mam jakieś założenie, to jeśli zachce mi się jeść i będzie dwudziesty siódmy dzień, znaczy dwudziesty siódmy nie, bo dzisiaj jest dwudziesty dziewiąty, a tam trzydziesty, nie ma to znaczenia. Jeśli będę ważył siedemdziesiąt dwa kilogramy, super. Jeśli będę miał tyle tłuszczu, super. Za każdym razem jest super. Kiedyś bym powiedział, że to jest trochę bez sensu, bo tak naprawdę niczego w życiu nie osiągnę. Okazuje się, że jak odpuściłem się sobie te cele, to okazuje się, że mam większą przestrzeń na to, żeby po pierwsze cieszyć się z tego, co mam. Bo to jest, to jest pierwsza, pierwsza bardzo wa- ważna rzecz, że się cieszę z tego, co mam. E, jakie miejsce zajmę w biegu, e, nie wiem, ile czegoś dostanę, ile zarobię, ile nie zarobię i tak. E, to powoduje spokój. No bo kurwa, czy żyje się dla jakichś pseudoblaszek, pucharów, miejsc, poklasków, lajków, czy cholera wie czego jeszcze? Moim zdaniem nie. Moim zdaniem warto żyć dla siebie, żeby mieć satysfakcję i spokój. A satysfakcję i spokój z samego siebie mogę osiągnąć w, bana- w bardzo banalny, prosty, prosty sposób. Po prostu najzwyczajniej w świecie nie terroryzować się jakimiś e, celami, czy cholera wie co. Ale to nie znaczy, że ktoś powie, o Jezus Maria, to życie jest bez ambicji. <laughs> Jak znasz swoją wartość, to tak naprawdę to ci niepotrzebne. Niepotrzebne ci dni, niepotrzebne ci wielkości, odległości. Wystarczy ci, że jesteś. To takie trochę, ba-, trochę takie może dla niektórych słabe, ale dla mnie dzisiaj to podstawa. Bo bycie dla mnie jest najwyższym z celów. I samo bycie może dać mi bardzo dużo spokoju, radości, szczęścia, A dlatego ja dzisiaj to wszystko robię, dlatego dzisiaj nie jem, właśnie dlatego, dlatego radości, szczęścia. Ktoś mówi, ktoś mówi, a ciągle robisz wszystko dla poklasku. <laughs> Tak, dla poklasku, dla swojego poklasku, żebym sam był zadowolony i codziennie rano sobie klaskał. Wow, Adaś, jak fajnie, że jesteś. To jest mój poklask. O to mi chodzi poklask, a nie o twój, kurde, poklask, kurde. Chcesz, podziwiaj, chcesz, nienawidź. Chcesz, powiedz, że jestem debilem. Chcesz, kochaj mnie. Ty wybierasz, co ci jest potrzebne. Nie ja. Ty wybierasz, co jest w twoim życiu potrzebne. Ja racjonalnie wybieram, że ciebie lubię, drogi oglądaczu. A jeszcze cię będę bardziej lubił, jak zasubskrybujesz ten kanał. <laughs> Trzymajcie się. Wszystkiego dobrego na rok dwa tysiące dwudziesty, dwa tysiące dwudziesty pierwszy, dwa tysiące dwudziesty drugi, dwudziesty trzeci, dwudziesty czwarty, dwudziesty piąty, dwudziesty szósty <laughs> i tak w ogóle wszystkiego.